A więc witamy w... może nie trailerze, ale pokażę wam dzisiaj demo P S A trzynaście, bo FIFA jeszcze nie ściągnąłem. Ale ogólnie pokażę wam, jak się gra, pokażę wam, co poprawili i co na razie jest. A więc, czyli widzicie, że tutaj piszę, um, to demo jest e, zrobione z produktu i jest ciągle poprawiane i nie, nie reprezentuje normalne, nie, nie reprezentuje, os, tak powiem, ostatniej wersji produktu, czyli że ta gra jest ciągle w, wiecie, dewelopowana, że tak powiem. Jak coś, to ja gram na padzie od Xboxa, gram na full detalach, więc, ale jak mówili właśnie, to jest jeszcze, oni to jeszcze tutaj wszystko będą edytować, więc... Ale czyli widzicie, jak tutaj mamy, mamy cztery kraje, tylko w czterema krajami możemy zagrać. Um, zagram krótki meczek pięciominutowy, żeby wam w ogóle pokazać, o co chodzi. Ostatnio grałem Anglią i mi się nawet fajnie spodobało. Przeciwko Niemcami, okej. Um, a więc General Settings, o, match level. Tam są na professional. Jest, jest, okej. Czyli tu muszę coś zmienić. Czyli jak widzicie, um, tutaj um, w ogóle całe to sterowanie zmieniło się tylko um, na początku samej gry, co nie? Ale tu to tak ogólnie nie masz takiej dużej różnicy. Um, ogólnie Parkera sobie dam tu. A ja, a i właśnie możecie już zauważyć, że czasami ten, to wszystko tak inaczej działa. Tak bardziej płynnie. To mnie czasami denerwuje, że widzicie, że nie mogę sobie na przykład, patrzcie tu, ten jest na przykład Gerrarda i on na przykład, to jest wszystko takie płynniejsze. To, to mi się troszkę nie podoba. Po prostu mój pad od Xboxa jest taki stary, że... Znaczy, to jest z najnowszego trzysta sześćdziesiąt, ale... Okej, a więc nieważne. A w ogóle wiecie, że Jagielka, który gra w Anglii, pochodzi z Polski? Taki tylko fakt. Um, nie wiem, czy mi coś w ogóle słychać. Um, więc przyciszę trochę tą muzykę. Tego, a więc okej. Um, No, czyli taki jest skład, grają tam Polacy, Klose w Niemcach i ten Podolski. W ogóle musiałem poprawić sobie troszkę, po co start naciskałem. Albo w sumie lepiej. Pokażę wam ogólnie całą grę. A więc, um, ogólnie teraz jak będziemy biegać, na przykład jeżeli macie pada od Xboxa i naciśniecie ten joystick, że tak powiem, po lewej stronie i przytrzymacie L jeden, przytrzymacie L dwa, to, um, to, to jest taki, że tak powiem, skill. Um, skill taki, um, no po prostu robi skille, jeżeli naciśniecie um, L, L T, znaczy jeżeli naciśniecie L T i prawy, prawego joya, to macie po prostu skille. Um, ogólnie zaraz wam po, po prostu nie wiem po co wziąłem na profesjonal, to tak w ogóle, chyba tylko żeby się popisać, bo ogólnie chciałem wam grę pokazać, a nie, że ten. Ale ogólnie um, z tego co tak będę szczerym, w tyle w tą piłkę nie grałem i że jak teraz gram na profesjonalu, to to jest o wiele razy łatwiejsze, to jest tak jak teraz regular. No. Ogólnie jak słyszycie, nie ma jeszcze komentatora, no bo jak powiedzieli, że gra ciągle dewelopuję, że tak powiem. Sorki za mój kaszel. Okej. Um, ogólnie chciałem wam tylko powiedzieć, o! Te, że tak że tak można powiedzieć, te akcje są bardziej takie robione ten. Bardziej akcje takie płynne. W ogóle e, musiałem wam powiedzieć, że ta gierka bardzo ją dostosowali do każdego zawodnika. Um, dostosowali ją bardzo do każdego zawodnika, bo ja tutaj nawet widzę, jak grają na przykład zawodnicy, jak um, nie wiem, tutaj gra na przykład Podolski, to ja widzę, że oni naprawdę go zrobili takim, jaki naprawdę jest. Na przykład, że nie biega z tą piłką od jednej strony do drugiej, tylko że ją od razu podaje, tak jak on robi w prawdziwym świecie. Lub jak, um, lub jak biegnie do piłki i ją dostaje, to ją zwykle traci, tak samo jest w prawdziwym świecie. Znaczy nie, że mówię, że Podolski jest zły, ale tak troszkę prawda. Um, no. Czyli widzicie, teraz od razu podał. Zwy... Um, gdybyście grali um, w dwunastkę, to byście um, zauważyli, że on by coś tam biegnął, coś tam. Ale um, ogólnie to bym wam pokazał wczoraj, jakie ja bramy strzelałem. No bo to wczoraj w, w nocy, um, wczoraj w nocy ściągnąłem, ale na razie się prezentuje dobrze. Pokażę, pokażę wam jeszcze później, jak się gra z klubami. Pokażę wam jeszcze um, Ale jeżeli tak będzie wyglądać um, P S trzynaście, to ja chyba, to ja mogę to nawet nagrywać, że zrobię sobie taki klub do któregoś momentu. O, widzicie, czyli tutaj mamy tą samą opcję. Co jest tam? No i um, jak coś, to ja zrobię może serię let's playa. Kupię sobie tą grę lub ten. Lub ściągnę, nie wiem, co tam zrobię. Ale wolałbym jednak kupić tą grę na kompa, bo po pierwsze jest tańsza, a po drugie będę mógł grać online. A mój net jest dobry, na razie jeszcze. Tylko na playu coś mi nie chce działać. Ale jak widzicie, albo ogólnie teraz wam, albo nie teraz tego wam jeszcze nie powiem. Um, ale ogólnie menu jest szybsze. Bo jeżeli ktoś z was grał kiedyś na PlayStation trzy, tak jak ja grałem w dwunastkę, to czasami można było czekać aż dziesięć sekund, aby to menu, a tam gdzie można zmieniać za-, zawodników i czy chcesz grać drugą połowę, to to czasami trwało po dziesięć sekund. Co? O i widzicie, na przykład, że teraz mamy strzał tego Uzila, na przykład, że um, jak on teraz strzelił, co, um, to jak on to strzelił, co nie, no to, um, to może, um, w dwunastce to by prawdopodobnie nie weszło. I w ogóle to muszą poprawić tutaj, że te strzały wszystkie prawie wchodzą. A i w ogóle teraz, um, mam wam przypomnieć, że teraz można w ogóle gole z tego, spalonego strzelać. Czasami się sędzia nie skapuje. Czasami nawet, czasami nawet jak jest taki oczywisty. Oj, dobra, to biegniemy. Nie no, to już było... No dobrze, w sumie chciałem, żeby... To jest wysoki świniak. O. Ale, um, no ogólnie gierka fajnie się zapowiada. Tylko mam nadzieję, żeby, um, żeby ją poprawili i żeby dostali więcej licencji na, um, żeby dostawali więcej licencji na kluby. Bo jeżeli tak, to ta gierka, jeszcze nie grałem w FIFA trzynaście, ale jak to zagram, to zobaczę, która jest lepsza. Ale wiecie co ludzie mówią? Że nie, że po prostu, że FIFA po prostu zrobi dobrego, że tak powiem, de demo, co nie, żeby miała kupców od razu. Na przykład, na przykład tutaj P S daje ci, że tak powiem, to, co oni naprawdę zrobili, ale na przykład FIFA na przykład mogli coś takiego zrobić, po prostu, żeby wszystko to polepszyli tak, żeby to po prostu dobrze wyglądało.
Ludzie mówią, wszyscy się śmieją, że FIFA jest taka realistyczna, że jak coś tam, coś tam. Co nie, wszyscy się śmieją z Johna Terry'ego, z Balotelliego, takie tam rzeczy. <laughs> W ogóle jeśli mam F P S-ów, wszędzie mam sześćdziesiąt. Nieważne co robię. A sześćdziesiąt to ustawiłem na maksa. A i widzicie, dalej są takie, że tak powiem, takie bugi, czyli że, um, czyli że dalej czasami nie można podawać, ale to jest jeszcze demo. Widzicie, co jest głupie, że jak teraz właśnie widzieliście, jak Chamberlain miał podbiegać do piłki, to widzicie, on tak powoli wstawał. To mi się w sumie nie podoba trochę mi w tym. Nie podoba mi się to w trzynastce. No i widzicie, że te strzały są takie wszystkie prosto do bramki. Znaczy nie, że ten strzał był jakiś taki perfekt czy coś, ale not bad. No ja chyba, chyba nagram... Um... O, już miałem powiedzieć, że właśnie jeszcze nie zostałem. Um, ja chyba nagram, jak robię własny klub, że to wszystko będę robił od początku. Tylko powiem wam tak szczerze, że ja dużo meczy, znaczy będę grał też dużo meczy, ale też dużo meczy będę skipował, że tak powiem. Żeby zrobić taki fajny skład w... Taki fajny, taki dosyć, znaczy nie cienki, ale taki alright skład, tak, w dziesięć odcinków. W sumie. I mój cel, ale nie wezmę jakąś drużynę jak Chelsea lub coś tam, po prostu wezmę sobie jakąś taką cienką drużynę, po prostu z niej zrobię dobrą. Bo jak, bo jak ja słyszę, jak moi koledzy biorą z takie drużyny jak Chelsea lub ten i od razu z nią na początku grają, to to jest po prostu nudne. Na, na przykład jak mój kolega um, gra Barceloną zawsze, zawsze wygrywa. Ale widzicie, Niemcy wygrały z Anglią, tak czy siak Anglia miała tylko Fuksa. O, i widzicie display ten. I tutaj na przykład za, teraz macie player rating, jest to to, co mi się bardzo, bardzo mi się spodobało. Parker u mnie najlepiej grał. <coughs> Ogólnie... A jest, jest. No. No to w sumie tylko tyle. Um, Return to top menu. Ja jeszcze zagram um, tym. Ja jeszcze zagram... Czekajcie. Czekajcie. Okej. Już myślałem, że już nie mam kamerki włączonej do tego. Już myślałem, że... No, jeżeli ta, tutaj prawdopodobnie będzie Champions League. Tu będzie to. Tu będą jakieś głupoty. Tu pewnie będzie. No. Fajnie się zapowiada. No.
Ja zagram Santos przeciwko... Polski tu, tu, tu gra ten. Pan Ronaldinho. To ten. Ogólnie teraz, żeby wam bardziej pokazać taką gierkę, co nie tak bardziej jak się gra. O kurde, zapomniałem zmienić tych. O, widzicie, teraz bardziej zrobili tak realistycznie, że jak um, są na przykład mecze w, um, w południowej Ameryce, to i mają terasę, mają to wszystko. Więc to mi się akurat spodobało. Ta gierka jest naprawdę fajna, oby oni tylko nie zmaścili ją przez tę licencję. Bo wiecie, jak to jest z tym. Widzicie, tu mamy Neymara, wielka gwiazda, która pewnie będzie grała w Barcelonie. O kurde. No ale tak jak już mówiłem, um, grę bardzo dopasowali do zawodnika, czyli że na przykład, jeżeli ja wam podam na przykład Neymara, on ma tylko ratio um, osiemdziesiąt trzy, ale widać, że oni go zrobili taki, jaki naprawdę jest. Widać, że on robi te wszystkie swoje samba skills i wszystko. <laughs> No na przykład to jest właśnie normalny Ronaldinho. Biegnie, biegnie, do środka próbuje wejść, coś tam zrobić. Ale chciałem wam tylko powiedzieć, że oni, że tak powiem, taki profil, to oni zrobili, um, oni już to zrobili w tamtej wersji, znaczy w dwunastce, ale że tych ludzi był, ale że to po prostu chyba było tylko widać na jakichś takich większych zawodnikach, co nie, czyli że, czyli że jeżeli na przykład teraz Neymar ma taki swój profil, wszyscy mają swój profil, co nie? Prawie wszyscy. Na przykład taki Leonardo, ten co teraz biegnął, on pewnie profilu swojego nie ma. Lub taki Felipe, Felipe, co nie, ale teraz większość zawodników już ma profile, tylko tacy cieniacze nie mają. Lub ci, co są zrobieni po prostu przez P S A. Bo jak wiecie, jeżeli ktoś z was grał, P S po prostu robi czasami swoje te. Widzicie, już oni to tak dopasowali do gracza, że tak właśnie Neymar, Neymar gra, jeżeli ktoś go widział. No, a te strzały muszę przyznać, że oni z nimi przesadzili. Po prostu przesadzili. No ale fajnie się zapowiada gierka, oby... O. Oby tylko coś się tam udało.
Okej, dalej Neymarem biegnę. Jej, gol, o nie. Ale wiecie co, jednak nie zrobili tego tak, tak cienkiego, jak myślałem. Myślałem, że to zrobili tak, że aż ten strzał by wszedł, ale... No ta gierka jest taka fajna. Mi się w tym... Widzicie, jaki jest detail w ogóle w twarzach i wszystko. I nie i tak zrobili, że to wszystko jest takie okrągłe i wszystko. Ale tym razem oni się też, tak powiem, skoncentrowali się na twarzach. Przecież tak jak naprawdę zawodnik wygląda, a nie to wszystko ja, jakiego czoło jest okrągłe. Na przykład jak robili czasem w tym, w P S dwanaście. Ja w ogóle sorki, że nie ma odcinków z Minecrafta, um, ale po prostu teraz jak ja już siedzę, gram w Minecrafta, to ja po prostu pięć minut i po prostu już mi głowa boli. No. Głowa mi strasznie boli, przez... Nie wiem czemu, ale teraz gram w Minecrafta, tylko ten... Tak z pięć minut głowa mnie boli. Nie wiem, coś tak jakbym nie mógł w niego grać. Ale jak widzicie, um, <coughs> jak, jak tak będąc szczerym, ta gierka ma dużo rzeczy z tego. Z P S dwanaście. Ale grafika jest ogólnie lepsza, to widać. Ja mam tylko nadzieję, że oni coś zrobili, coś takiego, że poprawili dużo zawodników. Kurde, pomyliły mi się guziki niż na Playu, niż na Xboxie. Ale mam nadzieję, że oni to tak zrobili, że... Um, czekaj, o czym ja gadałem? Tyle już gadam, że to... <laughs> O kurde. No tyle gadam, że zapomniałem, o czym gadam. Tak, podaj po prostu do tego.
A właśnie, chodziło mi o twarze, że na przykład jeżeli ktoś z was grał w P S A na dwunastkę, jeżeli byście sobie zobaczyli na Luisa Suareza, to oni to normalnie wyglądali jak nijacy. Oni byli tacy inni. Tacy... Oby to teraz poprawili, bo jeszcze nie wiem. No ale jak wyjdzie ostateczna wersja tego, to ja ją ściągnę lub kupię. Prędzej kupię. Chcę grać online. Tylko że wtedy Bartek się wkurzy, że kupię um, P S A, które kosztuje czterdzieści funtów, co nie? A że sobie nie chcę kupić M W trzy, co kosztuje dwadzieścia, lub nawet nie piętnaście. Bo to zależy od ofert. A w ogóle M W trzy już nawet nie zamawiają. O. Widzicie teraz, jak wy to pewnie oglądacie, to jest takie bardziej realistyczne, tak jak byście to, to naprawdę widzieli. O. O, i teraz mam szansę. O. Ale może to ja teraz dopiero zauważyłem, ale jak zawodnik jest w panice, to on nie strzeli. Czyli że na przykład jeśli masz jakichś cieniarzy, co mają po sześćdziesiąt average, co nie, to oni na przykład ale mogą być po prostu pod presją niż jak masz Messiego lub Ronaldo lub kogoś innego. To może teraz zauważyłem. Nie wiem, czy to tak pisze, ale muszę dokładnie się dowiedzieć. A wiecie, co się o-, o-, ostatnio dowiedziałem? Że, um, wiecie, że to jest przeciwko prawom, um, tego. Przeciwko prawom YouTube, żeby robić let's play i z tego kasę do, um, dostawać. No, to śmiałem się z tego ostatnio. <laughs> Ja mówię, że ja i Bartek zrobimy partnera. Koniec. Nie, jeszcze nie. Okej, ostatnia szansa. Nie. Okej, a więc tu właśnie widzicie, jak to, to macie te ratingi, daj ma lepszy. Ale to po prostu widzicie, jak ta gierka się zapowiada. To macie match details, um, w ogóle display stats. No, czyli tutaj macie wszystko. Passes completed, possession, interceptions, corner kicks, free kicks, fouls, shots, assists, free kicks scored, penalties scored. No.
No ogólnie fajnie to zrobili. Mam nadzieję, że wam się podoba, że zachęci was po prostu do kupowania P S A trzynaście lub ściągania. Mi to obojętne, obyście tylko w to grali. A więc, żeby Alana nie wkurzyć, żeby Alana nie wkurzyć, komentujcie, łapkujcie i subskrybujcie, bo Alan ostatnio się tak wkurza, jak my mówimy komentujcie, subskrybujcie. No a więc komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie. Szary magiczny guziczek z niebieskim napisem od J J Jokera. A więc no narka.